Chwała Bogu. Czy jeżeli myślimy o czymś bardzo intensywnie, czy jeżeli na czymś nam bardzo zależy, to nie jest tak, że o tym mówimy, mówimy wszystkim wokoło, czasami nawet zanudzamy tym, co mamy, co jest dla nas najważniejsze w życiu. Jest takie słowo w Ewangelii Mateusza, 6 rozdział, 21 werset. Albowiem gdzie jest skarb twój, tam będzie i serce twoje. Czy znacie ludzi, którym bardzo zależy na pieniądzach? Są w stanie o tych pieniądzach mówić cały czas. Kiedy wstają, kiedy jedzą, kiedy kładą się spać, <laughs> kiedy spotykają znajomych, będą mówili o pieniądzach. Znacie może młode matki, którym się urodziło pierwsze potomstwo? Nie tylko pierwsze, każde, każde, każde dziecko jest ważne dla swojej matki, dla każdego rodzica, który kocha swoje dzieci. Ci rodzice, głównie mamy, będą mówiły, a moja Zosia to zrobiła to, a moja Zosia to powiedziała to, a moja Zosia to poszła tam i przez cały czas będą mówiły o tym swoim dziecku. Kiedy mamy coś w sercu, kiedy nam na czymś bardzo zależy, będziemy o tym mówić, bo tam jest dla nas skarb i tam będą skoncentrowane nasze myśli, nasze słowa, nasze zachowania i będziemy się starać być jak najbliżej tego skarbu. Będziemy się starali jak najbardziej zadbać o ten nasz skarb. A co się stanie, kiedy naszym skarbem stanie się Bóg? Bóg stanie się centrum naszych wydarzeń. I wiesz, to jest wspaniale mieć kochane dzieci, to jest wspaniale być majętnym, to jest wspaniale mieć kochającą żonę, kochającego męża. Ale jeżeli Boga uczynisz swoim skarbem, będzie to skarb, który nie tylko będzie na tej ziemi dla ciebie ważny. I nie tylko będziesz go miał tu na tej ziemi, ale również i w niebie. Dlatego polecam ci, uczyń Boga swoim skarbem. Błogosławię Cię w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen.